Yo, siemano, z tej strony Królowicz Kacper, dzisiaj gram z tego CS2 challenge zdobyć najlepszą rangę w grze, to odcinek 289. No i co widzowie, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, zostawcie 1000 subskrypcji pod tym kanałem, to stworzę swoją ekipę nagrywkową i ekipę do grania. Ale musicie zostawić 1000 subskrypcji, żeby stworzyć ekipę do grania i ekipę do nagrywania. Więc no widzowie. A i piszcie różne komentarze, na przykład dzisiaj taki komentarz napiszcie. Za co lubicie tą serię? Jak mi napiszecie, za co lubicie tą serię, zostawię wam pod komentarzem łapę w górę, Boże, łapę w górę. No i serduszko. Serduszko też zostawię wam. Więc się opłaca. Opłaca się. A, i naszym celem jest odbicie złoto 1. Więc no widzowie. Czekajcie widzowie, ja się skupię. Bo no, nie wiem. Dobra, powiem wam. Słuchajcie widzowie. W następnym odcinku, jak będzie odcinek, bo teraz jest odcinek 289. Jak będzie na przykład kolejny odcinek z CS, to będzie odcinek 290. No to jak będzie, z okazji, że będzie odcinek 290 widzowie, to już sporo już tych odcinków nagrałem, to zagramy sobie 4 rundy, będziecie mieli dłuższą, po prostu będziecie mieli więcej, dłuższy odcinek. Po sobie zagramy 4 rundy, żeby odbić złoto 1. No na razie wiecie co ja wam widzowie powiem? Wkurzam się, naprawdę, dzisiaj nawet wysłowić się widzowie nie mogę. Ja to nagrywam już kolejny raz. Mi jeszcze internet wywaliło, więc mam dzisiaj taki pechowy dzień do nagrywania. Ale no już ja już taki jestem. Nawet wysłowić trochę się nie mogę. Może. Tak sobie myślę, był w smoku czy nie był, tak strzelam. Więc no, ja dzisiaj kurna wysłowić się nie mogę. Coś. Jakiś taki dzień do dupy mam. No ale... No nie zawsze są dobre dni, pamiętajcie widzowie. Nie każdy dzień będzie idealny. Jeden dzień będzie najlepszy w waszym życiu, a drugi dzień będzie najgorszy w waszym życiu. Nikt nie wie, co będzie jutro. Więc no. A wczoraj? Wczoraj to tylko wspomnienie, można powiedzieć. No właśnie. Więc trzeba czasami żyć tu i teraz. Znaczy...
Wspomnieniami też można żyć. Też trzeba mieć wspomnienia, historię, żeby zapamiętać, żeby nie popełniać tych samych błędów. Ale, no właśnie, trzeba żyć wspomnieniami i teraźniejszością. Tak nie będziecie żyć wspomnieniami, no po prostu teraźniejszością, o, no kurwa nawet słowa, o sorry, nawet nie mogę słowa wysłowić się. <laughs> To było dobre. Po prostu trzeba żyć teraźniejszością. No wiecie, teraźniejszością trzeba żyć. Nawet widzicie, nie mogę się wysłowić. Coś dzisiaj, coś chcę, żebym wam nawet moją wiedzę przekazał. Żeby nie przekazał. No widzicie, kurwa, nawet słowa nie mogę dobrze wysłowić się. No ja pierdzielę. Teraźniejszość widzę. O, widzowie, dobrze powiedziałem teraz. Widzicie? Nawet z takich małych rzeczy trzeba się cieszyć. Pamiętajcie, widzowie. Z takich małych rzeczy też trzeba się cieszyć. Ale ja z CS-a się nie cieszę. Ale to wy, widzowie, wiecie czemu. Może nawet i wygrywamy. Ale ja rangę co chwilę tracę. No dosłownie tracę co chwilę rangę. No widzowie, no co ja poradzę, no. Tak samo jak ta gra jest nierealistyczna i <sighs> nic tu nie zmieniają, dosłownie. Ale dobrze jeden widz napisał, że to nie jest Call of Duty. No tak, może to nie jest Call of Duty. Ale no trochę takie, by coś tu zmienili. Co z tego, że dodają nowe mapy, jak te nowe mapy, no nie są takie no nie są, no. Nawet możecie, widzowie, mi napisać w komentarzu, jak oceniacie te nowe mapy. Ja tak szczerze wam powiem, że te mapy, no, nie, no tak do dupy, no. No, może nie do dupy wyglądają na, no tak średnio. Jak ja go zabiłem? Mhm. Nawet nie wiem, jak gościa zabiłem. No teraz. Widzicie, jaka ta gra jest niedopracowana? Nawet byle gdzie strzeliłem, dostał chłop heada. Albo ja mam farta, albo ta gra jest serio niedopracowana.
No niestety, inni ludzie nic nie robią, a drudzy się starają, na przykład jak Fortnite, jak Epic Games. W ogóle ja zawsze zapominam, widzowie, jak się nazywają ci, co tworzą Call of Duty. Zawsze zapominam. Cały czas prawie gram w te Call of Duty Warzone, a bo nie mam co robić, albo chodzę na siłownię. Nie widzowie, to... A to kurna... Ja zawsze zapominam, jak oni mają jakby... Jak oni się nazywają, jak ta produkcja Call of Duty się nazywa, naprawdę. Ja bym ich nazwał, jakbym ja tworzył na przykład Call of Duty grę, to bym się nazwał, nie wiem, Call of Duty twórca, albo nie wiem, jakoś tak, że wiecie widzowie, jak na przykład macie firmę BMW, nie? To nie ma jakiejś takiej pobocznej firmy, która się nazywa inaczej, tylko jest firma BMW. I by było ludziom łatwiej zapamiętać. A tak? Ale możecie też w komentarzu mi napisać, jak oni się nazywają. No tak my już wygramy, to było 3-0. Ale i tak się skupię. Tak gadam i gadam, nie widzowie, wy też chcecie sobie pooglądać. Jak on heada nie dostał? Okej. Nie wnikam. Raz chłop dostaje heada z dupy. Raz w ogóle heada nie dostaje. Tak samo jak mi kolega powiedział, że oglądał Ginolda, że było coś takiego, że Ginold, wiecie widzowie, ze skoku strzelił chłopowi w nogę i gościowi się zaliczyło jako heada. Ja też tak miałem, tylko że z Diglem. Miałem to nawet widzowie nagrane. Wy to widzieliście, ci co oglądają jakby tą serię cały czas. To wiedzą, że była taka sytuacja, że ja strzeliłem chłopa w brzuch i dostał heada. No ta gra. Już tak szkoda patrzeć, że ja szczerze żałuję jedną rzecz, że zacząłem nagrywać od CS-a. Mogłem szczerze zacząć od Call of Duty. Ale przynajmniej mam przyspieszony start, nie? Bo dużo osób ogląda Call of Duty. Tak szczerze, ja tak sobie myślę, że osoby wolą... Niektóre osoby wolą oglądać CS-a niż go grać. Ja tak mam, że szczerze lepiej mi się ogląda CS-a niż mi się go gra. Bo naprawdę. To jest takie... No wiecie, mi się ogólnie mechanika gry nie podoba.
Oni też oni nie myślą, nasi przeciwnicy. Że oni wchodzą mi pod celownik. A tą autoszmatę usłabili postrasznie, jak się... Patrzcie, widzowie, jak się strzela. A nie, myślałem, że się kurna... Lufa, celownik się trzyma. O ty. Nie, wygramy, tak. Celownik się strasznie... Nie wiem, tak jakoś niecelnie się z tej broni strzela. AWP. Ja to bym się najbardziej cieszył, jakbym mógł sprzedawać te skiny w CS-ie. Tak szczerze, jak sobie tak myślę, to jest też trochę bez sensu, że oni nie zrobili swojej własnej waluty. To jest takie... Nie wiem, ja bym zrobił w CS-ie własną walutę, nie wiem. O Boże, co ja zrobiłem? O Boże. Tak to jest, jak ja się zagadam. Ale, nie no, ja bym, jakbym na przykład robił grę, to bym zrobił własną walutę, no bo po co zrobić, tylko wiecie, wymyśloną walutę, jak na przykład w Fortnite macie widolce, nie? Fałdolce. W Warzone nie wiem, jak to się nazywa te, no te coiny. A w CS-ie? Realne pieniądze. Po co? To jest takie... Nie wiem. Ja bym nigdy w życiu skina już... Ja raz kupiłem skina i tak szczerze, tak ja sobie myślę, Boże, jak ja jestem durny. Przecież ten skin to i tak... I właśnie tak miałem z petką. A teraz tej petki nie mogę sprzedać i co? No weźcie, widzowie. Widzowie, pamiętajcie, nigdy nie kupujcie skinów w CS-ie, naprawdę. Już by był, już lepiej, żebyście wydali, nie wiem, na jakąś, nie wiem, walutę w jakiejś grze, na przykład fałdolce, nie wiem, w Warzone, te coiny, już jakimś tam w innych grach. Naprawdę, niż kurna prawdziwe pieniądze wydawać. Znaczy, fałdolce są za prawdziwe pieniądze, no ale wiecie, co zawsze można te fałdolce uzbierać w grze. I tak ludzie, co grają, jakby, i tak te, można powiedzieć, że ci, co jakby tworzą te gry, to dostają pieniądze za wyświetlenia. Czy tam za ile osób tam gra u nich.
Się trochę, widzowie, uciszyłem. Bo się skupię. Aha! Okej. Okej. Albo ja mam słabego aima, albo nie wiem. Co tu się wydarzyło? Typu oni nas doganiają. Nie, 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 oni losu nie uszukają. No pokaż, no co ci się stać. Mhm. No nie gadaj, że Okej. Nie, widzowie, albo ja... Nie, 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 ja muszę się skupić. Jak coś ja będę się mało odzywał. Ja bym poszedł na B. Oni mają ciężki sprzęt. Ja pierdzielę, za wcześnie scrolla. Boże, nie scrolla, Boże, kół. Dobra.
Ja pierdzielę. Wiedziałem, że my to wygramy nawet jakim cudem, nie wiem. No losu, widzowie, się nie da oszukać. Naprawdę, widzowie, losu się nie da oszukać. Ja pierdzielę, z kosy, chłop. Nasz wziął ciężki sprzęt i ich wszystkich. No. I gość załatwi. Jednego to w ogóle z kosy załatwi.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Dobra, drugie miejsce.
Let's go.
I znowu 3 rundy dla nas. 5-8 będzie. No i wygrano. No losy nie oszukają, no. CS jest zbyt, zbyt przewidywalny. Naprawdę.
You're a champion.
Losu, pamiętajcie, widzowie, losu się nie da oszukać. Jakbyście chcieli, to nie oszukacie. Ja to zawsze będę powtarzał.
Let's have it, lads.
Incendiary out.
No i head.
Defusing the bomb. Defusing the bomb.
Ja pierdzielę, ale farta tam ci mają. Że kurde w końcu wystrzelił mu heada. Ja pierdzielę, nie, to trzeba się skampić na tym B. I ich wszystkich załatwić. XM-a bierzemy. XM to jest najlepsza strzelba. Automatyczny. Ale te strzelby automatyczne w realu ogólnie nie są takie dobre.
Deploying flashbang.
Może dlatego.
Laying down smoke.
Dobra.
Now we're really laying into them.
Nie no i tak to już wygramy, widzowie.
Throwing fire. Smoke. Throwing flashbang. Throwing fire. Grenade out.
Leży jeden z D.
Right on.
No ja gram. No ja gram. No. I tak to jest tylko gra. Dobra, lecę chyba na mida. Chyba, że oni wybierają. Dobra, oni idą. Ja pójdę na mida, ja już pójdę, ja już pójdę.
Flashbang.
O ty. O Boże. No za mnie. Ja dzisiaj z digielka słaby jestem.
Throwing a grenade. Incendiary.
Nie no. My ich robimy, jak chcemy.
Laying down smoke. There you go.
Batman? O, Batman.
Incendiary.
A WP, dobra, to ja idę na B.
Throwing smoke.
Ciężki sprzęt już mamy, nie ma.
Grenade. Deploying flashbang.
Co jest? Wychyl ktoś, kurde no. Naprawdę wszyscy poszli. A. Ja pierdzielę. A, gość trafiłem. Ha, nie pokazało mi, że go trafiłem.
Grenade out.
Oj! O.
Easy peasy lemon squeezy.
They're gonna wish they were never born. Smoke.
Jestem debilem! Jestem debilem. Po co ja z tą M-ką tu przyszłem na mida? Nie popełniajcie tego błędu. Nie.
Throwing smoke. Throwing fire. Incendiary out.
A, bo USP-kiem. Dajmy im fory, ja bym ich eko załatwił.
Come on, come on, chop chop. Throwing fire. Flashbang. Grenade.
No i papa.
Laying down smoke.
O Jezu. Ciekawe, czy rangę dostanę.
Well done there, son.
No i po co mi to jest? Po co mi to jest oto nagroda, jak ja i tak tego nie mogę sprzedać. Dostałem rangę? Dostałem, odzyskałem, dobra. Widzowie, ja się z wami żegnam, żebyście mieli lepsze gry ode mnie, żebyście mieli globara w CS-ie. No i co, widzowie, miłego dnia. No i